No i to jest nasz main event Gali Fame MA12. Don Casio i Marcin Wrzosek. Eee, panowie, doszły mi słuchy, że już jakieś dymy tutaj były na backstage'u. Eee, o co chodzi? To znaczy, przedszedłem się przywitać z e, tym oto kolegą. Nie podoba mi ręki. Rozumiem to. Będziemy walczyć. Chcę w sobie wzbudzić jakąś złą krew. Ja to traktuję jako robotę. Przyjdę mu wpierdolić i, i to wszystko. to jest... Co tu więcej powiedzieć? o ty nie darzysz sympatią swojego przeciwnika, spiliście się, miałeś żal również do Boxdella za ten filmik, który nagrał do siebie na kanał. Czemu ty w ogóle nie pałasz sympatii do Marcina? Czy znaczy jeszcze na poprzedniej konferencji, tak jak mówię, z żeby się przywitać, a potem patrzę, że nagrywa takie gówno, to ja jakby... Normalnie z nim yy, utrzymywałem kontakt, a jak nagrywa takie gówno za plecami, pierdoli takie głupoty, no to teraz podchodzi do mnie, to, to już y, wcześniej mówiłem Bokzdrowi. U mnie jest kurwa system zerodynkowy, no napierdala na mnie w internetach, to i podchodzi do mnie z łapą, tak. No to mówię, spierdala i tyle. No. Yy, to znaczy ja wyraziłem swoją opinię odnośnie yy, tego, że to twojego doboru przeciwników, tak i reguł, więc więc nie wiem, co się spinasz. Musisz trochę, kurwa wypuścić powietrze może. No, kurwa, spinasz się do mnie i potem z łapą podchodzisz. No ja właśnie się śmieję z większości tu kurwa zawodników, którzy tutaj uu, a poza kamerami siema ziomeczki, kurwa, idą jeszcze razem sobie te. No ja kurwa, skoro ona napierdala na mnie takie gówno to jest koniec u mnie, no. O uwagę, chciałem się spytać, o bo... malcin, ale ty jesteś tak wkurwiony, ale zachowujesz spokój, ale widzę w twoich oczach taką złość. Mylisz się, jestem bardzo spokojny. No Okej, okay. widzę coś innego w swoich oczach, ale może się mylę. Marcin, a skąd w ogóle decyzja, żeby tu się bić? My się widywaliśmy na galach KSW, a teraz widzimy się na FMA. Czemu? Tak naprawdę ten no, to zawodnik, który tutaj stoi przede mną, jest tylko przystankiem, bo tak naprawdę chodzi mi o rewanż z jednym z dwóch zawodników, którzy będą się być w main evencie Galina Jedenastki, czyli albo Norman Park, albo Borys Mańkowski. Wiecie dobrze, że mam z nimi niewyjaśnione rachunki, więc tak naprawdę pokonanie Kasiusza to jest dla mnie tylko przystanek w rewanżu z nimi. Niewyjaśnione rachunki, przed chwilą stali wszyscy tam w kręgu i się śmiali. Ja pierdolę. No i to jest właśnie, ta tacy kurwa tu w internetach, ty kurwo, ty chuju, tu tu, a tu piąteczki, siema ziomeczki, zaraz wychodzimy przed kamery, to przydymimy. No ja właśnie tak kurwa nie działam, dlatego kurwa ludzie mnie lubią oglądać, bo mnie jest system zerdynkowy. Dla mnie jest zwykłą kurwą i tyle. Jeżeli tak uważasz, to jest twoja opinia, masz, masz prawo do swojej własnej opinii. A dla mnie ty jesteś kurwą. Super! Kasio, e, twoim tak jakby celem i takim e, osobą z którą chciałbyś zawalczyć, jest dalej Norman Park. To jest taki twój główny cel, czy już nie? Dla mnie to nie jest cel, to ja jestem ich celem cały czas. Bo wiesz, no, kurwa 20 lat kariery, e, pałki i kurwa e, miał te na czym im najbardziej zależy, bo temu też, nie, ostatnio w MMA chyba w wywiadzie mówi, no i zapraszam na moje social media, tam wypowiem się więcej o Kasiuszu, kurwa, i nie dodał, bo mu nie poszło falą, nie. No oni, ja jestem dla nich trampoliną takim, żeby ich wybić trochę i potem, żeby fajne pieniążki zarabiali, tak Pałka, kurwa, czterokrotnie z, zwiększył swojego Instagrama, tak samo ta Pała przyszła po to, żeby sobie zwiększyć Instagrama, bo jest, kurwa, 20 lat w tym sporcie, a, kurwa, nikt go nie zna, no i w mają i tyle, no. 10 lat yy, minął w październiku, yy, tak dla ścisłości, ale oczywiście, no kurwa, przecież wiadomo, że nie robię tego charytatywnie, przyjdę Cię najebać i chcę za to zgarnąć hajs i fame, Proste, tak? Przecież mówiłeś, że małe pizdy, a wychodzi na to, że Ty będziesz najmniejszy, kurwa, ale, z moich wszystkich rywali. Ale wiesz, to jest gorsze, niż taka mała pizda jak ja? Taka wielka cipa jak Ty. Ile ty kurwa ważysz w ogóle? Zbierzesz do tego 87? Ja po no, będę musiał, bo poszedłem, się obstrałeś. No, ci niby na rękę. taki kozak jesteś, nie, nie, nie. kurwa, a tu to, zamiast, to open, pierwsze, zamiast open. Zamiast open, ja kurwa. Się zpytałem, ja się spytałem o 84. O, że, osią, że, że ty, ty Ale kurwa, chcesz walki ja ze mną się... i mi kurwa mówisz że o limitach? Mówisz, to, to, że tak, kurwa tak, mnie zlejesz to, to, to łatwo, a ustalasz to, limity. To, to nie... No kolejna kurwa, kolejny wielki zawodowiec, kurwa, który przyszedł z no limitach. No to walczmy, we MMA kurwa, cwaniaczku, hmm. albo w małych rękawicach. No Ty kurwa przychodzisz do mnie i prosisz o walkę kurwa. Ja się nie A do kogo przyszedłeś kurwa? Do króla chłopie! Jak porównasz Marcina do Normana? Walczyłeś już z jednym sportowcem, teraz drugi sportowiec. Nie wiem, bo jeszcze nie oglądałem jego walk. Pewnie obejrzę te, które są w internecie i sobie ocenię, czy ma jakąkolwiek stójkę, czy nie. A ty właśnie wypowiedz się Marcin na temat umiejętności. Przepraszam, chciałem cię poprawić. Ja się nie uważam za sportowca, tylko za gladiatora. Za gladiatora, dobrze. Eee, oglądałeś walkę Kasiusza w boksie z Normanem, czy nie? Tak, na ogląda... pewno oczywiście. Ogląda, komentarz średnie poziom sportowy. Tyle. Tyle. Panowie, jeszcze krótkie tylko face to face yy, i dziękuję bardzo. Dobrze. Dziękuję bardzo panowie. Dziękuję. Dziękujemy bardzo. Widzimy się na Gali. Fame MMA 12 main event Don Cassio, Korta. jak sipa. Brzosek.